Cześć, witajcie, to znowu ja. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak grać w Call of Duty 4 multiplayer w wersji ściągniętej z internetu, czyli na piracie. No to tak, po pierwsze, pobieracie dwa patche, które linki dam Wam w opisie. No i po pobraniu tych patchy wchodzimy na stronę również podaną w opisie. Mamy tutaj stronę z prywatnymi serwerami. No i znajdziemy sobie jakiś serwer. Tutaj możecie najechać, mamy obrazki z mapą. Tutaj macie, ile graczy na nim gra aktualnie. Wybierzemy sobie ten serwer. Tutaj gra mniej więcej mało osób. Wiem, że serwer szwabski, ale jakoś może przeżyjemy. Kopiujecie adres IP. Tutaj klikacie kopiuj. No i zamykacie stronę. Teraz oczywiście uruchamiamy Call of Duty 4. Klikacie, znaczy otwieracie konsolę. Jeśli nie wiecie, jak to się robi, to znaczek, który należy kliknąć, podam Wam w opisie. Jest to taka tylda falowana. I wpisujemy connect. Następnie kombinacja Ctrl i V i powinien wkleić się nam nasz adres IP. Następnie zatwierdzamy, klikając Enter. Teraz powinniśmy, znaczy gra pobierze nam wszystkie potrzebne pliki do serwera. No i ponowne ustawienia gry. No i ja, jak widzicie, możemy już grać. No i jak widzicie, wszystko działa. No i jak sami widzieliście, wszystko działa bezproblemowo. Tak naprawdę wam mówiąc, powiem wam szczerze, że jeśli naprawdę macie tą wersję ściągniętą z internetu, to jakoś was nie pochwalam, bo jakoś nie jestem fanem tych, którzy oszukują, ale w końcu to jest poradnik dla ludzi, od kogoś dla kogoś, więc nawet z wami nie pogardzam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku, zapraszam do subskrypcji mojego profilu na YouTube, no i oczywiście dodanie mnie do znajomych.
No to dobrze. Co mam mogę powiedzieć jedynie? Trzymajcie się, cześć.